Siemaneczko! Dzisiaj pokażę Wam, co już zdążyło wzejść z tych nasion, które siałem trochę ponad tydzień temu. Także bardzo krótki czas od wysiania i już są siewki juki. Proszę bardzo, juka. Najprawdopodobniej jest to juka aloifolia. Taka dość, popu- dość popularny gatunek. Także jest bardzo dużo. Jeszcze wiele jest pod ziemią, takich jak, jak tutaj widać, dopiero co wschodzących sieweczek. Karob również wzeszedł. Bardzo pięknie powschodziła tutaj mimoza biała. dwanaście siewek naliczyłem. Powschodził też pieprz brazylijski, granaty, które wysiałem z owocu, ale to akurat nie z podróży, tylko normalnie z kupionego w sklepie owocu wysiane. No i to, co mnie najbardziej cieszy, co wzeszło tutaj, teraz może nie widzicie, ale zaraz odsłonię takie jedno ziarenko, gdzie będzie widać kiełek. Gdzieś tu zaraz znajdziemy. O! Proszę bardzo, jest. Widać? Nasionko z kiełkiem. I to jest karanda. Na tej roślince mi najbardziej zależy w tym momencie. Jest to roślina spokrewniona z oleandrem. Ma bardzo ładne kwiaty podobne do plumerii i jadalne owoce. Te owoce po przekrojeniu wydzielają takie mleczko specyficzne, białe. Jeśli są niedojrzałe, są paskudne w smaku, takie cierpkie, kwaśne, no nie do zjedzenia, ale jak już są mocno dojrzałe, są słodkie, przyjemne w smaku. Nie jadłem tych owoców, tylko próbowałem smak ich. Ale z tego, co udało mi się przeczytać, to owoce te są jadalne, wykorzystywane w Indiach do różnego rodzaju przetworów, a sama roślinka jest bardzo ładna i nawet jeśli nie miałbym jeść tych owoców, a mieć ją tylko jako roślinę ozdobną, to naprawdę jest warta uwagi, bo jest naprawdę ładną rośliną. Tutaj jeszcze mam właśnie oleandra wysianego z nasion, bo oprócz tych sadzonek zielnych przywiozłem sobie jeszcze nasiona. Pięknie wschodzą, naprawdę bardzo ładnie i szybko. No i yy, mango. Mango normalnie z pestki, wyłupane z tej właśnie osłonki, z tej takiej jeszcze wierzchniej warstwy, bo on jest takiej jeszcze brązowej, skórce jakby. I takie coś wsadzone. Jeszcze zaraz Wam pokażę, jak to wyglądało w momencie wsadzania, bo położyłem to nasiono w wodzie, żeby ono mogło spokojnie sobie naciągnąć, wypuścić korzeń.
I tak właśnie wyglądało w momencie wsadzenia. Teraz już wytwarza właśnie ten pęd, z którego będą rozwijać się liście. Także na daną chwilę tyle roślin mi wzeszło. Czekam jeszcze na palmy, na trachycarpusa, na karłatkę. Czekam jeszcze na yy, Melię azedrachę, pistację kleistą i tą roślinę nieznanego mi pochodzenia. Ale już to, co wzeszło, to jest naprawdę dobry wynik. Tylko teraz, gdzie znaleźć na to miejsce? Trzeba będzie pokombinować. Także trzymajcie się, hej!